Testujemy dziś na ludziach zestaw walizek firmy Case Logic L L D dwadzieścia dziewięć N. Producent twierdzi, że są one wysokiej jakości i świetnie sprawdzają się w podróży. Mają mnóstwo kieszeni i przemyślanych rozwiązań. Za chwilę poprosimy przypadkowych przechodniów, aby pokonali nasz tor przeszkód z walizką i powiedzieli, co sądzą o jej funkcjonalności. Jak się ogólnie szło? Nie było problemu?
Nie, ogólnie nie było problemu, walizka świetna, lekka. Ja ogólnie nie lubię walizki, wolę plecaki, ale ta była rewelacyjna.
Okej, no to zobacz, tu jest jeszcze jedna część zestawu i ją można zamontować na tą walizkę. No i teraz twoje zadanie jest wymyślić, jak to zrobić. Trzeba na pewno walizkę tak postawić. A teraz ma to trochę sensu.
Tak.
No i jak ogólnie? Myślisz, że przydałoby ci się coś takiego w podróży?
Em, Mi osobiście nie, bo ja nie, nie, nie lubię chodzić z walizkami i tak jak mówię, wolę chodzić z plecakami, ale myślę, że dla mojej mamy na pewno byłby to świetny e, prezent.
A właśnie, a, a dlaczego właśnie nie lubisz walizek?
Dlaczego? Dlatego, że są duże, niewygodne. Po prostu wolę, wolę mieć plecak.
Jak było ogólnie? Bo tak widzę, że chyba ci się spodobało, bo daleko wyleciałeś za nasz tor.
No, walizka jest świetna, prowadzi się nieźle, lepiej niż niejeden samochód, muszę przyznać.
Ja ci dam teraz małe zadanie. Zobacz, bo ta torba też jest częścią zestawu i można ją zamontować na tą.
Mhm.
Wie, wiesz, jak to zrobić?
Hmm, mam udawać, że nie wiem, czy mam wpaść na to jak?
Nie no.
No pewnie wsadzić na to.
No to widzisz, no to właśnie, właśnie widzisz, pokazuje, że stereotypy o blondynkach się nie sprawdzają.
No właśnie, bo ja nie jestem naturalną blondynką.
A chyba, że tak. Ale jak ogólnie? Podobają ci się te torby?
Nie, no bardzo mi się podoba.
Co o nich sądzisz?
Uważam, że jest fajna, ładna, elegancka w moim ulubionym ciemnym kolorze, więc myślę, że dobrze się sprzeda.
Mhm.
Wydaje się wygodna, chociaż tak jak z własnego doświadczenia wydaje mi się, że powinna być ciutciutkę szersza na dole, w sensie, żeby była bardziej stabilna. A zazwyczaj to się robi tak, z tego co pamiętam.
No.
A nie, tutaj jest...
Dobrze, dobrze kombinujesz.
A nie, dobrze jest. No i zazwyczaj to się robi, robi w ten sposób.
No i świetnie. Na co zwracasz uwagę właśnie kupując taką torbę podróżną? Co, co, co jest w niej istotne?
E, znaczy ja bym bardziej patrzył, żeby miała cztery kółka i żeby była szersza u, u podstawy.
Korzystasz w ogóle z takich toreb czy z plecaka?
Znaczy, właśnie, znaczy to zależy, gdzie jadę, tak? Jeżeli jadę właśnie gdzieś, nie wiem, w Europie, to zazwyczaj takie torby, a jeżeli gdzieś jadę gdzieś dalej, e, to biorę plecak, bo to jest du- dużo wygodniejsze jednak.
Uff, wcale nie jest tak prosto, jak się wydaje, ale mimo że nasi przechodnie mieli tylko krótką chwilę, żeby zapoznać się z walizkami, wypowiadali się o torbach całkiem, całkiem pozytywnie. No, nic teraz tylko mieć nadzieję, żeby te torby jak najdłużej służyły wszystkim, którzy podróżują często i daleko z dużym ekwipunkiem. Do oglądania kolejnych testów i wyrażania własnych opinii zapraszam na w w w kropka agitowcy kropka p l.